Drży ziemia pod stopami tych, którzy ignorują znaki. Światowy przywódca, którego imię jest na ustach milionów, nie ma pojęcia, że jego los został już zapisany w wizjach z niebios. Luz María de Bonilla, wizjonerka, której proroctwa spełniają się z przerażającą precyzją, otrzymała kolejne objawienie, tym razem o wydarzeniu, które wstrząśnie fundamentami światowej polityki w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Co jeśli powiem ci, że istnieje sekretna wiadomość przekazana bezpośrednio od Jezusa, która ostrzega przed wydarzeniem mogącym zmienić bieg historii? Wiadomość tak niepokojąca, że wielu próbowało ją uciszyć, ukryć przed opinią publiczną, ponieważ jej konsekwencje mogłyby wywołać globalny niepokój. Świat, jaki znamy, stoi na krawędzi. Znaki pojawiały się przez całe lata. Zaćmienia, nietypowe zjawiska pogodowe, polityczne wstrząsy. Wszystko układa się w niepokojący wzór, który niewielu potrafi dostrzec. Ale Luz Maria widziała. I to, co zostało jej objawione o przyszłości światowego przywódcy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, przekracza wszelkie dotychczasowe proroctwa. Zanim podzielę się z tobą tą niezwykłą wizją, muszę cię ostrzec. Informacje, które zaraz usłyszysz, nie są dla osób o słabych nerwach. To, co odkryjesz w ciągu następnych minut, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na obecne wydarzenia światowe. Za chwilę zrozumiesz, dlaczego proroctwo to pozostawało ukryte, dlaczego potężne siły nie chciały, byś je poznał. Ale prawda musi wyjść na jaw, zwłaszcza teraz, gdy czas się kończy. Jeśli chcesz poznać prawdę nieprzefiltrowaną przez media głównego nurtu, zostań ze mną. Subskrybuj kanał, naciśnij dzwonek powiadomień i daj znak w komentarzach, że jesteś gotowy na ujawnienie tego, co zostało przekazane Luz Marii de Bonilla o losie światowego przywódcy w nadchodzącym roku. Aby w pełni zrozumieć wagę tego proroctwa, musimy najpierw poznać, kim jest Luz María de Bonilla i dlaczego jej wizje zasługują na naszą uwagę. Ta skromna kobieta z Ameryki Łacińskiej przez dekady otrzymywała przesłania od Jezusa i Matki Bożej. Nie szukała rozgłosu ani sławy, wręcz przeciwnie, wiele razy próbowała unikać publicznej uwagi, przytłoczona ciężarem wiedzy, którą nosiła.
Luz Maria nie jest przypadkową wizjonerką. Jej proroctwa zostały dokładnie przeanalizowane przez teologów i ekspertów Kościoła. To, co wyróżnia jej przesłania, to niezwykła dokładność. W dwa tysiące dziesiątym roku przewidziała serię katastrof naturalnych, które nastąpiły z zadziwiającą precyzją. W dwa tysiące piętnastym przepowiedziała kryzys migracyjny, który wstrząsnął Europą. W dwa tysiące dziewiętnastym ostrzegała przed globalną pandemią na długo przed pierwszymi doniesieniami o nieznanym wirusie w Wuhan. Historia zna wiele przypadków proroków i wizjonerów, ale niewielu z taką konsekwencją i precyzją. Od Fatimy po Medjugorje przesłania z niebios zawsze miały ostrzegać ludzkość przed zbliżającymi się niebezpieczeństwami, dając szansę na skruchę i zmianę kursu. Przesłanie przekazane Luz Marii wpisuje się w tę tradycję, ale jego pilność i szczegółowość są bezprecedensowe. Co ciekawe, w ostatnich latach zauważono niepokojący wzorzec. Kiedy Luz Maria otrzymuje wizję dotyczącą konkretnego światowego przywódcy, ten przywódca doświadcza znaczących wydarzeń życiowych w ciągu roku od proroctwa. W dwa tysiące osiemnastym roku mówiła o koronowanej głowie, która straci swoją koronę. Sześć miesięcy później abdykował jeden z europejskich monarchów. W dwa tysiące dwudziestym przewidziała upadek potężnego, który powstał z popiołów. Wkrótce potem byliśmy świadkami szokującej porażki politycznej, która wstrząsnęła światem zachodnim. Teraz, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, znajdujemy się w krytycznym momencie. Najnowsze proroctwo Luz Marii zostało przekazane w atmosferze niezwykłej powagi. Według świadków wizjonerka pozostawała w ekstazie przez ponad trzy godziny, najdłużej w całej jej historii otrzymywania objawień. Osoby obecne przy tym wydarzeniu opisywały niezwykłe zjawiska. Delikatny zapach róż wypełniający pokój, niewytłumaczalne światło otaczające wizjonerkę, temperatura w pomieszczeniu spadająca o kilka stopni. Co takiego zobaczyła Luz Maria? Co tak głęboko ją wstrząsnęło? Proroctwo dotyczy światowego przywódcy, którego działania mają ogromny wpływ na równowagę sił na całym globie. Osoba ta stoi na rozdrożu, a jej decyzje w najbliższych miesiącach będą miały konsekwencje wykraczające daleko poza politykę, wpłyną na duchowy kierunek całej ludzkości. Zanim przejdziemy do szczegółów tego niepokojącego proroctwa, musimy zwrócić uwagę na serię znaków, które pojawiły się w ostatnich miesiącach. Znaki te, niezauważone przez większość, stanowią potwierdzenie autentyczności wizji Luz Marii. Nieprzypadkowe zbieżności, astronomiczne anomalie, nietypowe zachowania światowych liderów – wszystko to układa się w obraz, który za chwilę stanie się dla ciebie jasny. Przygotuj się. To, co zaraz poznasz, może wpłynąć na twoje postrzeganie aktualnych wydarzeń politycznych i religijnych. Wzór zaczyna się wyłaniać, a jego centrum znajduje się pewien przywódca, którego imię wkrótce nabierze zupełnie nowego znaczenia. Proroctwo Luz Marii rozpoczyna się od tajemniczych słów. Gwiazda północy zaćmi się, gdy orzeł zwróci się na wschód. Eksperci w dziedzinie symboliki biblijnej i proroczej natychmiast zauważyli znaczenie tych symboli. Gwiazda północy w tradycyjnej symbolice często odnosi się do przywódcy narodu o długiej historii przewodnictwa, szczególnie w kontekście europejskim. Orzeł to symbol często kojarzony z potęgami militarnymi, szczególnie tymi o globalnych wpływach. Co niezwykłe, w marcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, zaledwie miesiąc przed tym, jak teraz rozmawiamy, miało miejsce rzadkie zjawisko astronomiczne – częściowe zaćmienie gwiazdy polarnej, widoczne z określonych obszarów północnej półkuli. Astronomowie określili to jako niezwykłe zjawisko optyczne, spowodowane wyjątkowym układem kosmicznego pyłu. Przypadek? Luz Maria twierdzi, że nie. W tym samym tygodniu światowe agencje informacyjne donosiły o nagłym zwiększeniu aktywności militarnej na wschodniej flance NATO. Przywódca jednego z głównych mocarstw niespodziewanie odwołał wszystkie międzynarodowe spotkania i zniknął z publicznego życia na pięć dni. Oficjalnie tłumaczono to rutynowym przeglądem strategicznym, ale źródła dyplomatyczne wskazywały na niezwykłe napięcie w kręgach władzy. Kolejny fragment proroctwa mówi: ten, który siedzi na tronie wykonanym ludzką ręką, doświadczy trzech ostrzeżeń przed wielkim wstrząsem. Luz Maria wyjaśniła, że tron wykonany ludzką ręką odnosi się do politycznej władzy w przeciwieństwie do władzy pochodzącej od Boga. Trzy ostrzeżenia mają być widocznymi znakami, dostrzegalnymi dla światowej opinii publicznej, choć niekoniecznie interpretowanymi jako ostrzeżenia. I rzeczywiście, w ciągu ostatnich sześciu miesięcy byliśmy świadkami trzech niepokojących incydentów związanych z pewnym światowym przywódcą. Po pierwsze, podczas oficjalnej ceremonii państwowej w grudniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku tajemnicza awaria zasilania spowodowała całkowitą ciemność dokładnie w momencie, gdy przywódca ten miał wygłosić kluczowe przemówienie.
Gdy światła ponownie zapłonęły, po trzydziestu trzech sekundach, liczba nieprzypadkowa w symbolice chrześcijańskiej, kamery uchwyciły wyraz głębokiego niepokoju na jego twarzy. Po drugie, w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku podczas międzynarodowego szczytu ptak niezidentyfikowanego gatunku wleciał przez otwarte okno i okrążył trzykrotnie głowę tego przywódcy, zanim został usunięty przez ochronę. Ornitolodzy nie byli w stanie zidentyfikować gatunku ptaka, co wywołało falę spekulacji w internecie. Trzecim znakiem, najbardziej niepokojącym, było nagłe pogorszenie zdrowia tego przywódcy podczas transmitowanego na żywo wywiadu w marcu. Przez krótką chwilę, trwającą zaledwie kilka sekund, jego twarz wydawała się zmienić, a jego głos stał się nierozpoznawalny. Oficjalne źródła tłumaczyły to tymczasowym problemem technicznym, ale eksperci od mowy ciała i technologii deepfake byli zaniepokojeni tym, co zobaczyli. Luz Maria ostrzega, że te trzy znaki były jedynie preludium do tego, co ma nadejść. W swojej wizji widziała tego przywódcę stojącego na rozdrożu z dwiema ścieżkami rozciągającymi się przed nim. Jedna prowadziła do światła, druga do ciemności, tak głębokiej, że pochłaniała wszystko dookoła. On nie widzi jeszcze jasno, powiedziała Luz Maria. Jego serce jest otoczone cierniem ambicji i pychy. Ale nadejdzie moment, moment prawdy, gdy będzie musiał dokonać wyboru, który wpłynie na losy milionów. Co najbardziej niepokojące, proroctwo wspomina o konkretnej dacie, siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Luz Maria nie wyjaśniła dokładnie, co ma się wydarzyć tego dnia, ale opisała wielkie światło na niebie i wstrząs, który poczują nawet ci, którzy są daleko. Historyczne wzorce pokazują, że gdy wizjonerzy wskazują konkretne daty, wydarzenia o przełomowym znaczeniu często następują w ciągu tygodnia przed lub po podanej dacie. Co wydarzy się siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Czy będzie to fizyczne wydarzenie, czy duchowe przebudzenie? Czy ten światowy przywódca dostrzeże ostrzeżenia, czy też będzie kontynuował swoją obecną ścieżkę? Zbliżamy się do najważniejszej części proroctwa, objawienia, które zszokowało samą Luz Marię de Bonilla do tego stopnia, że przez trzy dni po otrzymaniu wizji nie była w stanie o niej mówić.
To, co zobaczyła, ma potencjał zmiany układu sił na świecie i wpłynięcia na życie każdego z nas. Nadszedł moment, by ujawnić centralny element proroctwa Luz Marii de Bonilla, wizję tak potężną, że wizjonerka opisała ją jako ciężar, który niemal złamał jej duszę. W swoim objawieniu Luz Maria otrzymała szczegółowy obraz przyszłości pewnego światowego przywódcy, którego tożsamość została częściowo zawoalowana, lecz wskazówki jednoznacznie kierują uwagę na jedną z najważniejszych postaci współczesnej geopolityki. Według Luz Marii przywódca ten nosi w sobie znamię głębokiego przeznaczenia. Jezus przekazał jej, że osoba ta została wybrana przed narodzeniem do odegrania kluczowej roli w duchowych losach ludzkości. Co zaskakujące, sam przywódca nie jest świadomy pełnego zakresu swojej duchowej misji, działając częściowo w ciemności, kierowany siłami, których nie rozumie. Widziałam go stojącego na szczycie kryształowej góry, relacjonowała Luz Maria. Z jednej strony otaczało go złote światło, z drugiej cień tak głęboki, że wydawał się pochłaniać wszystko wokół. Był rozdwojony, rozdarty między dwiema naturami, które walczą o jego duszę. Najważniejszym elementem proroctwa jest zapowiedź osobistego kryzysu, który ten przywódca przeżyje między lipcem a wrześniem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kryzys ten rozpocznie się od serii trzech snów, które nawiedzą go w kolejne noce. Sny te będą zawierały identyczne symbole: orła z gałązką oliwną, gwiazdę spadającą do morza i koronę rozsypującą się w proch. Początkowo przywódca zignoruje te sny, uznając je za zwykły stres związany z pełnioną funkcją. Jednak siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, data precyzyjnie wskazana w proroctwie, doświadczy on wydarzenia, które wstrząśnie jego światopoglądem. Podczas prywatnego spotkania z bliskim doradcą, przywódca ujrzy przez okno zjawisko opisane jako światło, które nie pochodzi z tego świata. W tym samym momencie poczuje fizyczny ból w okolicy serca. Nie atak serca, jak potwierdzą później lekarze, ale głęboki, przenikliwy ból o nieznanym pochodzeniu. Luz Maria opisała, że w tym momencie przywódca otrzyma pierwsze prawdziwe, duchowe przebudzenie. Przez krótką chwilę zobaczy swoje życie z perspektywy, której nigdy wcześniej nie doświadczył.
Ujrzy konsekwencje swoich decyzji, cierpienie, które spowodował, ale także dobro, którego był źródłem. Ta wizja potrwa zaledwie kilkanaście sekund, ale na zawsze zmieni jego postrzeganie świata. Co następuje dalej, jest najbardziej kontrowersyjną częścią proroctwa. Według wizji Luz Marii, ten światowy przywódca rozpocznie serię nieprzewidywalnych działań, które wprawią w konsternację jego najbliższych współpracowników i światowych obserwatorów. Zacznie podejmować decyzje sprzeczne z jego wcześniejszą polityką, kierowany wewnętrznym kompasem, którego istnienia nikt nie podejrzewał. Szczególnie jeden akt zaplanowany na siódmego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku będzie miał globalne konsekwencje. Przywódca ten publicznie ogłosi inicjatywę pokojową o bezprecedensowej skali, oferując kompromis w konflikcie, który przez lata wydawał się nierozwiązywalny. Co bardziej zdumiewające, zrobi to wbrew radom swoich najważniejszych doradców i strategów politycznych. Widziałam go stojącego samotnie przed mikrofonami, relacjonowała Luz Maria. Za nim stał rząd ludzi o zaciętych twarzach, niektórzy ze złością, inni z niedowierzaniem, ale on emanował niewytłumaczalnym spokojem, jakby wreszcie odnalazł swój prawdziwy głos. Reakcja na to wystąpienie będzie gwałtowna i nieprzewidywalna. Część światowej opinii publicznej uzna to za akt odwagi i mądrości, inni za zdradę lub oznakę słabości. W ciągu dwudziestu czterech godzin od tego przemówienia globalne rynki finansowe doświadczą największej zmienności od czasów kryzysu z dwa tysiące ósmego roku. Napięcie geopolityczne osiągnie punkt kulminacyjny. Ale to nie koniec objawienia. Luz Maria widziała, że dziesiątego września, zaledwie trzy dni po tym historycznym wystąpieniu, wydarzy się coś, co ona określiła jako znak z niebios. Nad rezydencją tego przywódcy pojawi się rzadkie zjawisko atmosferyczne, kolumna światła, której naukowcy nie będą w stanie wyjaśnić konwencjonalnymi metodami. Tysiące ludzi będzie świadkami tego zjawiska, a zdjęcia i nagrania rozprzestrzenią się w mediach społecznościowych z niespotykaną szybkością. W tym samym dniu przywódca ten otrzyma tajemniczą wiadomość. List bez nadawcy, zawierający słowa, które będą dla niego miały głębokie osobiste znaczenie. Słowa znane tylko jemu. Treść tego listu nigdy nie zostanie ujawniona opinii publicznej, ale jego wpływ na psychikę przywódcy będzie widoczny dla wszystkich, którzy go zobaczą w kolejnych dniach.
Luz Maria ostrzega jednak, że ten moment duchowego przebudzenia spotka się z potężnym oporem. Siły, które nie chcą transformacji i pokoju, podwoją swoje wysiłki, mówiła. Wokół niego zbiorą się ci, którzy pragną utrzymać stare struktury władzy i konfliktu. Będą go kusić, straszyć, a nawet grozić. Jego dusza stanie się polem bitwy między światłem a ciemnością. Najpoważniejszym zagrożeniem będzie próba zamachu na jego życie zaplanowana na dwudziestego piątego września. Luz Maria widziała trzech mężczyzn w ciemnych ubraniach, przygotowujących się do ataku podczas publicznego wystąpienia. Jednak w jej wizji zamach zostanie udaremniony w ostatniej chwili dzięki intuicji jednego z ochroniarzy, który zauważy nieprawidłowość, której nigdy nie powinien był dostrzec. To będzie moment, w którym on zrozumie, że jest chroniony do wypełnienia swojej misji, wyjaśniała Luz Maria. To zrozumienie da mu odwagę, by kontynuować obraną ścieżkę mimo rosnącego oporu. Proroctwo kończy się obrazem tego przywódcy klęczącego samotnie w prywatnej kaplicy późną nocą trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Luz Maria opisuje łzy płynące po jego twarzy, gdy wreszcie w pełni zrozumie, co ma zrobić i cenę, jaką może za to zapłacić. Konsekwencje tego proroctwa, jeśli się spełni, będą miały wpływ na każdego z nas, niezależnie od narodowości, religii czy przekonań politycznych. Transformacja jednego z najważniejszych światowych przywódców od polityki konfliktu do polityki pojednania może wywołać efekt domina na arenie międzynarodowej. Przede wszystkim proroctwo sugeruje fundamentalną zmianę w podejściu do długotrwałych konfliktów międzynarodowych. Inicjatywa pokojowa, o której mowa w wizji, może zapoczątkować nową erę dyplomacji, gdzie kompromis i wzajemne zrozumienie zastąpią konfrontację i zastraszanie. Kraje, które przez dziesięciolecia znajdowały się w stanie zimnej lub gorącej wojny, mogą znaleźć nowe ścieżki dialogu. Jednak Luz Maria ostrzega, że ta transformacja nie przyjdzie bez oporu. Siły, które czerpią korzyści z obecnego stanu napięcia, przemysł zbrojeniowy, radykalne ugrupowania polityczne, określone interesy finansowe, zrobią wszystko, co w ich mocy, aby sabotować ten proces. Możemy spodziewać się bezprecedensowej kampanii dezinformacji, prób zdyskredytowania przywódcy, a nawet prowokacji mających na celu eskalację istniejących konfliktów. Co więcej, proroctwo sugeruje głębsze duchowe konsekwencje. Jeśli jeden z najbardziej wpływowych liderów publicznie przyzna, że kieruje się wartościami wykraczającymi poza polityczny pragmatyzm, może to wywołać szerszą debatę o roli duchowości i moralności w życiu publicznym. Dla zwykłych obywateli, zwłaszcza tych żyjących w regionach dotkniętych konfliktami, ta zmiana może przynieść nadzieję na pokój i stabilność, której nie zaznali od pokoleń. Luz Maria widziała dzieci bawiące się na polach, które kiedyś były polami bitew. Symbol transformacji, która może nastąpić. Jednakże wizjonerka przestrzega również przed oczekiwaniem natychmiastowych rezultatów. Droga do prawdziwego pokoju jest długa i kręta, mówiła. Ziarno zostanie zasiane we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale pełny rozkwit nastąpi dopiero po latach cierpliwej pracy. Co możemy zrobić w obliczu tego proroctwa? Luz Maria zaleca przede wszystkim modlitwę i czujność. Módlcie się za tego przywódcę, mówi. Niezależnie od waszych politycznych przekonań, jego duchowa transformacja będzie wymagać ogromnej siły wewnętrznej. Każda modlitwa może wzmocnić jego determinację, by podążać ścieżką światła. Ponadto wizjonerka wzywa do krytycznej analizy informacji, które otrzymujemy. W czasie, gdy dezinformacja staje się coraz bardziej wyrafinowana, zdolność do rozróżniania prawdy od manipulacji będzie kluczowa. Szukajcie znaków, radzi. One są wokół was, ale dostrzegą je tylko ci, którzy patrzą sercem, a nie tylko oczami. Pozostaje jedno kluczowe pytanie. Czy możemy zmienić przyszłość pokazaną w tym proroctwie? Czy wizja Luz Marii jest ostatecznym wyrokiem, czy też ostrzeżeniem, które może wpłynąć na bieg wydarzeń? Jest jeszcze jeden aspekt proroctwa Luz Marii de Bonilla, o którym do tej pory nie wspomniałem. Element, który nawet sama wizjonerka uznała za najbardziej tajemniczy i niepokojący. W ostatniej części swojej wizji Luz Maria zobaczyła coś, co określiła jako drugą falę, wydarzenia następujące po duchowej transformacji światowego przywódcy. Po czasie względnego spokoju, gdy wielu uwierzy, że najgorsze minęło, nadejdzie próba ognia, ostrzegała. W pierwszych dniach grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, gdy świat przygotowuje się do świąt, pojawi się wyzwanie, które sprawdzi prawdziwość przemiany tego przywódcy.
Luz Maria nie podała szczegółów tego wyzwania, ale opisała je jako decyzję, która będzie musiała zostać podjęta w ciągu godzin, nie dni, z konsekwencjami rozciągającymi się na pokolenia. Widziała przywódcę samotnie w pokoju, z dwoma telefonami przed sobą, reprezentującymi dwie możliwe ścieżki działania. To, co zrobi w tym kluczowym momencie, określi nie tylko jego osobiste dziedzictwo, ale potencjalnie także duchowy kierunek ludzkości na progu nowej ery. Luz Maria twierdzi, że wizja zakończyła się, zanim zobaczyła podjętą decyzję, pozostawiając przyszłość otwartą i nieokreśloną. To jest test dla nas wszystkich, podsumowała wizjonerka. Test naszej wiary, naszej odwagi i naszej zdolności do wyboru światła nawet w najgłębszej ciemności. Będę nadal monitorować rozwój wydarzeń i dzielić się nowymi informacjami, gdy tylko się pojawią. Proroctwo Luz Marii de Bonilla o losie światowego przywódcy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku jest ostrzeżeniem, ale także przypomnieniem o duchowej naturze naszego istnienia i o wyborach, które kształtują nie tylko nasze indywidualne życie, ale także losy narodów. Jeśli ta analiza była dla ciebie wartościowa, zostaw subskrypcję, polub film i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy widzisz już znaki, o których mówiła Luz Maria? Czy wierzysz, że światowy przywódca może doświadczyć tak głębokiej duchowej transformacji? Twoja perspektywa ma znaczenie w tej wspólnej podróży ku zrozumieniu.